Ale jeżeli miałbym powiedzieć o takiej jednej stawce teraz na rynku, którą można by było wyliczyć za dzień pobytu w trasie, która w zasadzie zawiera w sobie wszystkie składniki wynagrodzenia kierowcy, to myślę, że to by było 400-405 zł, nawet schodząc z tego zakresu. No ale proszę Państwa, jakby idąc dalej, mamy już tą stawkę netto, określiliśmy, działa u Państwa ta stawka netto w firmie, ale oczywiście w wszelkiej dokumentacji musimy wprowadzić stawki brutto. No, pytanie, czy musimy? Nie do końca musimy, ale powinniśmy wprowadzić stawki brutto. Proszę Państwa, dlaczego? Żeby nie brać na siebie obowiązku ubezpieczeniowo-podatkowego po stronie pracodawcy zapłacenia w zasadzie wszelkich dodatków, zarówno leżących po stronie pracownika, jak i po stronie pracodawcy. Bardzo dobrze widać to, czy będzie to widoczne w przyszłym roku, gdy ci pracownicy na stanowisku kierowcy najlepiej zarabiający będą w ostatnich miesiącach roku wpadać w drugi próg podatkowy. Jeżeli Państwo z kierowcą umówią się na takie czyste netto i to netto czy za dzień pracy, czy za miesiąc, czy za jakieś inne składniki wpiszą w regulaminie wynagradzenia, czy też w umowie o pracę, to najprawdopodobniej, jeżeli ten kierowca faktycznie przepracuje 12 miesięcy w ciągu roku, to w zasadzie w listopadzie, nawet może w październiku, wpadnie w drugi próg podatkowy. Jeżeli mamy stawkę ustaloną w kwocie netto, to całe to obciążenie drugiego progu będzie po stronie pracodawcy. Czyli proszę Państwa, ta stawka brutto, brutto pracodawcy mocno nam wzrośnie. Więc na to musimy zwrócić uwagę. Zatem proszę Państwa, jeżeli mamy stawkę netto w firmie, czy to za dzień pobytu w trasie, czy stawkę miesięczną, czy za jakieś inne składniki, bardzo ważne jest, żeby tą stawkę netto w jakiś sposób przeliczyć na brutto. I tutaj po tych zmianach wychodzimy już z pomocą, ponieważ jesteśmy w stanie na podstawie średniej ilości dni pracy za granicą właśnie tą stawkę z netto przeliczyć na brutto. Myślę, że w takich przykładach, Bartek, pokażesz to na końcu naszego dzisiejszego spotkania, w jaki sposób właśnie przeliczamy to w naszych arkuszach kalkulacyjnych. A tutaj tylko, żeby Państwo zobaczyli, jak duża może być to różnica właśnie tej stawki netto w przeliczeniu na brutto w zależności od ilości dni pracy za granicą. Proszę zobaczyć, pierwszy wiersz pokazuje nam ilość dni pracy za granicą danego pracownika. No i mamy tutaj od 0 do 30 dni. Mamy stałe wynagrodzenie brutto w drugim wierszu. To wynagrodzenie brutto wynosi niecałe 9000 zł. I w zależności od ilości dni pobytu za granicą, czyli ilości tych tak zwanych wirtualnych diet, o których mówiliśmy na poprzednich spotkaniach, proszę zobaczyć, jak zmienia się wynagrodzenie netto kierowcy. Czyli niecałe 9000 brutto, jeżeli kierowca jeździł tylko i wyłącznie po Polsce, to w tym momencie jego wynagrodzenie netto będzie wynosić 6415 zł, A gdy jeździł cały miesiąc za granicą, to przy takiej średniej diecie, która została tutaj przyjęta, była to dieta niemiecka 49 euro, ta wypłata rośnie już praktycznie o 800 zł i wynosi 7250 zł. Jeżeli chcemy zapisać to, co uzyskaliśmy w firmie, to, co wyliczyliśmy w firmie, czy to, co wypłacamy, te kwoty netto faktycznie w dokumentach wewnątrzzakładowych, to myślę, że jest to konieczne, aby przeliczyć je odpowiednio według tej średniej ilości dni, którą Państwa kierowcy w Państwa firmie są za granicą. Żeby później nie było tej niespodzianki, że kierowca jest niezadowolony, czyli z tego brutto, które wprowadziliśmy, nie wychodzi mu oczekiwane netto. No lub proszę Państwa w drugą stronę, czyli to brutto zawyżymy tak, że kierowca otrzymuje wyższe netto niż to, na które się faktycznie z nim umówiliśmy. Jeżeli moglibyśmy wrócić jeszcze do poprzedniego slajdu. Bo proszę Państwa, co teraz? Jakie by było w zasadzie po tych zmianach najprostsze takie rozliczenie kierowcy, które byłoby też efektywne? I bardzo często już sami kierowcy oczekują mniej więcej tego typu rozliczenia, czyli proszę Państwa rozliczenia dniówkowego. Czyli kierowca albo otrzymuje stawkę za dzień pobytu w trasie i w tej stawce ma wszystkie dodatkowe składniki wynagradzania, zaraz powiem jakie te składniki są, albo otrzymuje pewne stałe składniki w umowie o pracę i ponad te stałe składniki otrzymuje ten składnik zmienny, czyli ten składnik dniówkowy. Jak to może wyglądać? W umowie o pracę mamy wskazane wynagrodzenie zasadnicze, ryczałty za dyżury, za godziny nocne, za godziny nadliczbowe. Następnie te ryczałty są wyrównywane jakąś płacą, dodatkowym wynagrodzeniem za zmienne składniki oraz płacą sektorową, która jest dla kierowcy wyliczana. I proszę Państwa, wszystkie te składniki, które są w umowie o pracę, mogą być zawarte w tych dniówkach, które możemy wprowadzić w zasadzie, które bardzo często już u Państwa obowiązują. Czyli gdy mówimy kierowcy, że zarabia przykładowo 400 zł za dzień pracy, to te 400 zł za dzień pracy netto może zawierać już w sobie te wszystkie zarówno stałe, jak i zmienne składniki wynikające z umowy o pracę. I można to odpowiednio zapisać zarówno w umowie o pracę, jak i w regulaminie wynagradzania. Co nam to daje, tego typu ustalenie? Proszę Państwa, tego typu ustalenie daje nam to przede wszystkim pewność kierowcy, jeżeli chodzi o jego wynagrodzenie. Czyli kierowca w zasadzie po miesiącu pracy, w pierwszym, w drugim, w trzecim dniu sam na podstawie czy danych z karty kierowcy, czy jakichś swoich zapisków jest w stanie sobie wyliczyć swoje wynagrodzenie netto. Z kolei co daje to pracodawcy? Pracodawcy daje to też pewną stałość kosztów. Dlaczego? Ponieważ po pierwsze wszyscy kierowcy będą otrzymywać w miarę równe wynagrodzenie za pracę, którą wykonali. Czyli proszę Państwa, nie będzie to zależne od tego, czy dany kierowca jeden pracuje w Niemczech, drugi we Francji, trzeci w Austrii i te różne systemy wynagradzania Różne stawki płacy sektorowej są w poszczególnych krajach, które mogą dać im różne wynagrodzenie, tylko w zależności od tego, ile kierowca spędzi dni pracy, czy w Polsce, czy za granicą, ta stawka będzie jedna. I w tej stawce zawarte będą zarówno te stałe składniki wynagrodzenia, o których powiedziałem, jak i zmienne składniki wynagrodzenia, czyli te uzupełnienia. No ale proszę Państwa, co się stanie, jeżeli te dniówki, i to będzie w większości sytuacji, przypadków, jeżeli te dniówki dadzą stawkę większą niż to wyliczenie z faktycznej ewidencji czasu pracy? Wtedy, proszę Państwa, nastąpi uzupełnienie wynagrodzenia. To uzupełnienie wynagrodzenia może mieć charakter premii, może mieć charakter nagrody, może mieć charakter dodatkowego uzupełnienia w liście płac. Co jeszcze, jeżeli chodzi o takie informacje ogólne? Oczywiście można tutaj zrobić system, w którym kierowca otrzymuje te dniówki ponad wynagrodzenie zasadnicze i te stałe składniki w umowie. Czyli w umowie mamy stałe składniki wynagrodzenia, a ta dniówka nieco niższa jest ponad te stałe składniki wynagrodzenia. Oczywiście, jeżeli dniówka odpowiednio nie zmotywuje pracownika, czyli ktoś z Państwa bałby się, że pracownicy po prostu będą chcieli być w pracy, a niekoniecznie wykorzystywać czy godziny jazdy, czy podjeżdżać pod załadunki, rozładunki, do tej dniówki możemy dodać takie czynniki stricte mobilizujące pracownika do tego, aby wykorzystywał swoje godziny jazdy, czyli przykładowo dodatek właśnie za godziny jazdy, czy też dodatek za załadunki, rozładunki, który można powiedzieć idealnie zastępuje nam w firmach te dodatki, które już od kilku lat są nieprawidłowe, czyli dodatek za przejechane kilometry, czy też dodatek za ilość przewiezionego ładunku. I to również, myślę, Bartku, że pokażemy na końcu w kalkulacjach, w jaki sposób jesteśmy w stanie z tych danych, które Państwo już posiadają, z tych danych z karty kierowcy i z danych z listy płac, z wynagrodzenia netto pracownika, wyliczyć wartości, które jesteśmy w stanie podstawić pod ten system dniówkowy. Kamil, nie wiem, czy...
Łukasz, właśnie mam już pierwsze pytanie. Pani Basia pyta, jak jest widziane, czy dobrze jest widziane wliczanie w zakresie takiej dniówki, takiego stałego wynagrodzenia dziennego, również wynagrodzenia z tytułu urlopu czy choroby? Jak to w praktyce wygląda?
W praktyce wygląda to w ten sposób, że tutaj, proszę Państwa, jeżeli wprowadzimy taką dniówkę, czy ta dniówka już u Państwa faktycznie istnieje, to to wynagrodzenie urlopowe powinno być traktowane w wysokości równej jak za dzień pracy. Czyli tu mamy takie pewne uproszczenie, że proszę Państwa, jeżeli wprowadzimy wynagrodzenie dniówkowe, to dzień urlopu musi być co najmniej równy temu wynagrodzeniu dniówkowemu, czyli temu wynagrodzeniu, w którym kierowca faktycznie byłby w pracy. Dla przykładu, jeżeli wprowadzamy dniówkę w wysokości 400 zł netto, to w takim dużym uproszczeniu dzień urlopu będzie Państwa również kosztował 400 zł netto, z odpowiednim przeliczeniem jeszcze dodatkowych składników, jeżeli jakieś dodatkowe składniki ponad tą dniówkę były płacone. Tutaj na pewno upraszcza się rozliczenie urlopu, upraszcza się również dla kierowcy. Jesteśmy łatwo w stanie wyliczyć taki szacunkowy koszt tego urlopu, ale proszę Państwa, no powiedziałbym, że ten urlop to jest teraz taka tykająca bomba, troszkę jak kiedyś ryczałty noclegowe, ponieważ wiele firm, szczególnie mniejszych, nie dostosowało się z tymi regulacjami teraz do wynagrodzenia urlopowego i najczęściej niestety to wynagrodzenie urlopowe pracowników jest na ten moment zaniżone, czyli jakaś część wynagrodzeń, które są wypłacane, do tego wynagrodzenia urlopowego nie jest dodawana. Myślę, że to będzie zmieniać się w przyszłym roku, no ale proszę Państwa, musimy, jeżeli Państwo budują budżety na rok 2023, muszą Państwo wziąć pod uwagę, że ten dzień urlopu w przyszłym roku powinien być równy po prostu takiemu standardowemu wynagrodzeniu za dzień pracy.
Okej, no właśnie kilka pytań też przed webinarem dotyczyło tego, czy w jaki sposób da się, kolokwialnie mówiąc, obejść konieczność wypłacania tego pełnego, normalnego wynagrodzenia urlopowego kierowcy, czy któryś z tych składników, jeżeli go odpowiednio nazwiemy, nagle magicznie by nam w podstawę urlopową nie wchodził.
Tak, i tutaj Kamil oczywiście, gdy nazwiemy ten dodatek uzupełniający, będzie faktycznie w zmiennej wysokości, będzie zależny od tego, jakie były te poszczególne składniki wynagrodzenia, również zmienne. Jeżeli byśmy go nazwali premia uznaniowa czy też nagroda, to tutaj oczywiście patrząc na samo nazewnictwo, moglibyśmy w jakiś sposób nie traktować go jako część tego wynagrodzenia urlopowego, no ale proszę Państwa, no to jest złudna nadzieja. Jeżeli ktoś sprawdzi charakter przyznawania tych dodatków, no to na pewno nie jest to taka czysta premia uznaniowa czy też nagroda, tylko raczej jest to premia regulaminowa i dodatkowe wynagrodzenie za faktycznie wykonaną pracę pracownika. Zatem proszę Państwa, pomimo że nawet nazwiemy jakiś składnik odpowiednio, tak aby nie zaliczał się do wynagrodzenia urlopowego, to pamiętajmy, zawsze sprawdzamy zasady jego przyznawania. A niestety zazwyczaj zasady przyznawania tego pełnego wynagrodzenia netto kierowcy, niezależnie od tego, czy teraz mówimy o tych dniówkach, czy o jakichś innych zasadach, mówią o takich zero-jedynkowych do wypełnienia warunkach, gdy kierowca to dostaje lub nie. Czyli przejeżdżasz tyle godzin, dostajesz, nie przejeżdżasz tyle godzin, nie dostajesz, masz tyle załadunków, rozładunków, dostajesz, nie masz, nie dostajesz. I proszę Państwa, wszelkiego typu, czy też podobne elementy, które nawet jak nazwiemy premia uznaniowa, no w moim przekonaniu niestety, ale powinny być częścią wynagrodzenia urlopowego.
Na pewno jest to bezpieczniejsze rozwiązanie. I jeszcze, Łukasz, kilka pytań, w zasadzie zbiorę je do jednego, bo do tego się to sprowadza. Chociażby pan Krzysztof pyta o to, czy kiedy kierowca jest w domu, to musimy mu płacić tą ustaloną dniówkę, czy nie?
Kolejne pytania dotyczą też tego, czy jeżeli kierowca w danym dniu wykonywał pracę przez minutę, to też należy mu się ta dniówka, czy możemy to rozbić jakoś proporcjonalnie? Ktoś też z zapisujących się spytał, czy wszystkie składniki wynagrodzenia muszą być w tej dniówce, czy nie? Jeszcze jakbyś powiedział kilka zdań na ten.
Jasne. I tu najprościej, proszę Państwa, odpowiedzieć, to zależy, jak Państwo będą chcieli stworzyć ten system wynagradzania dniówkowy. Czyli może być tak lub tak. Tutaj, co ciekawe, ten system nie będzie obwarowany w zasadzie żadnymi zasadami zewnętrznymi, czyli to państwo albo my z państwem tworzymy sobie ten system, ale jeżeli mógłbym coś doradzić, prawda, w tych, Kamil, pytaniach, o których mówiłeś, czyli za dzień pobytu w domu, czy ta dniówka się należy? No nie, bo my chcemy, żeby ten kierowca najczęściej był w pracy. Czyli ta dniówka najczęściej w tych elementach, w których już wprowadzaliśmy w firmach te dniówki, należy się za dzień pobytu w trasie, czyli gdy jestem w kabinie pojazdu lub gdy odbieram odpoczynek regularny, tygodniowy poza kabiną pojazdu, ale nie jestem w domu. Oczywiście wtedy można wręcz dać pewien dodatek, czy można powiedzieć, można zróżnicować tą dniówkę w zależności od tego, czy to był dzień pracy w trasie, czy to był dzień wolny w trasie. Aczkolwiek tego kierowcy już zbytnio nie lubią i tutaj zazwyczaj robimy to w ten sposób, czy załatwiamy ten temat w ten sposób, że dniówka w trasie to jest stała kwota, a dodajemy jeszcze pewien dodatek za godziny jazdy, który naliczany jest również automatycznie. Czyli automatycznie dzień, w którym pracuję, jest dniem, w którym otrzymuję wyższe wynagrodzenie. No i oczywiście tutaj też kolejne bardzo ważne pytanie, czyli co z tymi dniami niepełnymi? Kierowca, gdy wyjeżdża w trasę i wraca, no proszę Państwa, najlepszy sposób proporcjonalnie, czyli powiedzmy mamy jakąś kwotę 480 zł, prawda, za dniówkę. Jeżeli ten kierowca jedzie w tym danym dniu połowę, to dostaje 240 zł i tak proporcjonalnie, prawda, w zależności od godzin. Myślę, że to jest najuczciwsze i dla pracownika, i dla pracodawcy. I myślę, że jest też proste do wyliczenia dla samego pracownika, który też będzie chciał w jakiś sobie sposób sprawdzić, czy to wyliczenie firmy jest prawidłowe, czy też nie.
Tak, znaczy, szanowni Państwo, bo ja mam troszeczkę takie wrażenie, że nie do końca wszyscy zrozumieli, że to, o czym mówi Łukasz, to, o czym mówimy tutaj, to jest coś, co Państwo sami kształtują w swoich przedsiębiorstwach, czyli wszystkie te zasady, o których mówił Łukasz, czyli od kiedy liczymy tą dniówkę, czy płacimy za pełny dzień, czy niepełny, jakie składniki wynagrodzenia w to wchodzą, to definiują sobie Państwo sami na podstawie swojego regulaminu, na podstawie swoich zwyczajów, na podstawie pracy swoich kierowców. Czyli pytania, czy należy się ta dniówka, czy nie należy, nie jesteśmy my w stanie na nie odpowiedzieć z tego względu, że to wszystko zależy od tego, w jaki sposób Państwo, z naszą pomocą, jeżeli mówimy o klientach naszych, ujmiemy to w Państwa regulaminach, czy też premiowania, wynagradzania i tak dalej. Czyli tu wszystkie elementy, tak jak mówił Łukasz, można swobodnie dostosować. My podajemy na to sposób, ale może być tak, że może być 700 firm transportowych, gdzie 700 firm nie będzie miało dokładnie tych samych zasad wynagradzania kierowców i wszystkie będą dobre i legalne. Także to chciałem tutaj podkreślić. To nie jest nic narzucone, to wszystko jest jak najbardziej do dostosowania.
Tak, aczkolwiek Kamilu,
Tutaj Kamil podaje nie tylko sposób, ale jesteśmy w stanie też naszym klientom, których rozliczamy, podać przykładowe kwoty, które my byśmy wprowadzili. Tak, takie, na których przykładowo rozpoczynamy później pracę z firmą, czy więcej, czy mniej, prawda, robiąc pewne symulacje, czy na okresie półrocznym, czy trzymiesięcznym, w zależności od tego, na jakim klient sobie życzy.
Dokładnie.
słuchajcie, tak, chciałbym podkreślić jedną rzecz, że nie możemy skonfigurować systemu premiowania w ten sposób, że zapłacimy mniej niż jest to wymagane przepisami, więc nawet jeżeli określimy sobie te dniówki czy też premię za czas jazdy i ta premia będzie zawierać sobie inne składniki wynagradzania, to jeżeli zgodnie z przepisami kierowca robił dużo cross-trade'ów i kabotaży i wyjdzie, że jego wynagrodzenie podstawowe plus nadgodziny plus dopłata do innych krajów jest wyższa niż ta nasza premia, no to trzeba wypłacić wtedy to wynagrodzenie, które wynika z przepisów, więc ono będzie wyższe niż ustalone te dniówki.
Mateusz, mówił coś?
To się akurat rzadko zdarza w firmach, przynajmniej z którymi ja mam do czynienia. Myślę, że ze mną się zgodzicie, że takie sytuacje są niezwykle rzadkie. I jeszcze jedna kwestia, o której warto pamiętać, żeby nie strzelić sobie w stopę tym, czyli żeby stworzyć ten regulamin wynagradzania, czy też tak się umówić z kierowcami, gdzie te dniówki zawierają już właśnie pewne elementy składowe wynagrodzenia, żeby nie było tak, że pracownik będzie miał roszczenia do tego, że chce całe wynagrodzenie wynikające z przepisów, które nie zawsze jest sensowne, bo to nie kierowca decyduje, jaką trasę wybiera, czy ma dopłatę do czasu pracy na terytorium Francji, czy to jest cross-trade, czy kabotaż, i jeszcze będzie chciał w całości te nasze premie, więc naprawdę uważam, że trzeba do tego też podejść rozsądnie i się zabezpieczyć w tym kierunku.
Tak, aczkolwiek tutaj z naszych doświadczeń, które mamy już od lutego, to sytuacją na razie niezwyczajną jest, gdy te wszystkie składniki, które wyliczamy z przepisów prawa wynikające, przewyższają nam wynagrodzenie faktyczne kierowcy. Wtedy zazwyczaj sprawdzamy, z czego to wynika i wynika to zazwyczaj z dwóch powodów. Pierwszy powód to jest jakiś błąd w rozliczaniu, coś zostało źle ustalone. Drugi powód to są bardzo duże młotki kierowcy, czyli zbyt duże ilości innych prac, gdzie kierowca wyczuł, że im więcej zaznaczy innych prac, to wyższe wynagrodzenie otrzyma, prawda, w poszczególnych państwach. I ten system w zasadzie też temu przeciwdziała, bo jeżeli my z kierowcą umówimy się na tą dniówkę, plus przykładowo ekstra dodatek jakiś za godziny jazdy, to wręcz kierowcy jest na rękę to, żeby tych innych prac było jak najmniej, żeby miał jeszcze do wykorzystania ten czas jazdy jakby w tej maksymalnej formie, powiedzmy tych 90 godzin na 2 tygodnie. I myślę, że to jest kolejny taki element, który w jakiś sposób pomaga walczyć z tymi młotkami, które bardzo często w niektórych firmach są nadużywane przez pracowników. Wtedy można je zastąpić na dyspozycję, prawda? Oczywiście nie w całości, bo pamiętajmy, jeżeli faktycznie kierowca jest na załadunku, rozładunku, to wtedy oczywiście te inne prace powinny zostać zaznaczone. Ja tutaj jeszcze tylko uzupełnię, bo chyba nie zostałem dobrze zrozumiany w tej proporcji dnia. Jeżeli mamy dzień niepełny, to proszę Państwa, liczymy proporcjonalnie. Jeżeli mamy w takim bardzo prostym liczeniu 240 zł dniówkę, to za jedną godzinę pobytu w trasie w dniu niepełnym pracownik otrzymuje 10 zł.
Ale oczywiście równie dobrze pan Andrzej mógłby ustalić własne zasady wynagradzania, gdzie za połowę dniówki równie dobrze mógłby otrzymać, nie wiem, 3/4 wynagrodzenia, jeżeli nawet by było to 12 godzin.
Oczywiście, oczywiście. I tu, Kamil, mam już klientów, którzy jednak zdecydowali, że niezależnie od ilości dni, kiedy ten kierowca wyjeżdża w trasę i wraca, to jednak płacimy mu pełną dniówkę. I oczywiście jest to tylko kwestia odpowiedniego zapisu w regulaminie i to ma też zachęcać kierowców, żeby jak najczęściej w tej pracy się zjawiali, jeżeli chodzi o takie krótsze trasy.
Świetne pytanie od grupy...
No i tutaj też jest ważne, że wprowadzając te zasady, żeby zwrócić uwagę, w jaki sposób, ile czasu zajmie nam policzenie tego wyjazdu, tak?
Dobra, Mateusz.
Czy da się to zrobić automatycznie.
Świetne pytanie od grupy Dantrans. Dniówka, umówmy się z kierowcą, czy dniówka, zapiszmy to w regulaminie?
Tak, i proszę Państwa, dlatego to tak długo trwało również od lutego, że zazwyczaj od lutego ta dniówka to było umówmy się z kierowcą i to bardzo często to teraz tak wygląda. My Państwu proponujemy, zapiszmy to w umowie. Czyli to jest kwestia, zapisujemy w umowie, kierowca jest pewien tego, co dostanie, Państwo są pewni swoich kosztów i rozliczamy to wszystko oficjalnie w systemie 4Trans.
Zapiszmy to w umowie właśnie i rozliczmy w programie. Teraz z dumą możemy to powiedzieć, że jest to już możliwe od poniedziałku. Jeszcze dwa pytanka dosłownie, oczywiście zostawimy sobie na koniec też te tematy, czyli, bo już wspomniałeś, ale tu widzę, że jeszcze są pytania, czy oprócz dniówki da się motywować kierowcę też w inny sposób? Wiadomo, że dniówki to jest no w zasadzie za czas przebywania kierowcy w trasie, a czy premie związane z tym, że się kierowca ładuje, rozładowuje, czy premie za godzinę jazdy, czy przejechane kilometry może, to też może być element, który jest jakby w tej dniówce, czy bardziej osobno, jak to w praktyce wygląda?
Jasne, tutaj Kamil oczywiście tylko z tych elementów, które wymieniłeś, te przejechane kilometry niestety nie mogą znaleźć się w dokumentach wewnątrzzakładowych danego przedsiębiorstwa, ale oczywiście jest na to pewne legalne obejście, nazwijmy to, bo tak to wygląda. Wyliczamy średnią prędkość, prawda, na godzinę, które pokonuje i średnią średnią ilość kilometrów, jaką pokonuje kierowca na godzinę. I proszę Państwa, w zależności od tej średniej ilości, która nam wyjdzie tych kilometrów, ustalamy stawkę za godzinę jazdy. I tak możemy ustalić nawet na poszczególnych trasach, czy na poszczególnych pojazdach różne stawki za te godziny jazdy i mają Państwo w zasadzie legalne wypłacanie za, można powiedzieć w cudzysłowie, pokonane przez kierowcę kilometry, bo pamiętajmy, premiować za same godziny jazdy jak najbardziej już możemy. Jak najbardziej Państwo to już teraz robią, wyliczając stawkę za godzinę pracy, bo do godziny pracy również zalicza się godzina jazdy. Więc tutaj, proszę Państwa, ja uważam, że jeżeli Państwo na ten moment płacą kierowcom od kilometra, a na pewno w mniejszych firmach jest to dość popularne, to nie czekamy, tylko od przyszłego roku odpowiednio wyliczamy, jak te kilometry przekładają się na godzinę jazdy i premiujemy od godziny jazdy, oczywiście uważając na to, żeby tych godzin jazdy nie było za dużo, czyli jak najbardziej nadal nas będą obowiązywać przepisy rozporządzenia 561 i za te godziny, które będą ponad wymagane przepisami prawa godziny jazdy, no ta premia przysługiwać nie będzie, żeby nie zachęcać tego pracownika do tego, żeby łamał przepisy i to również będzie w odpowiednio czy w umowie o pracy, czy w regulaminie wynagradzania i będzie musiało być jak najbardziej kontrolowane.
Mateusz, chciałeś coś dodać?
Chciałem dodać, że nie należy zapominać o kontrolowaniu maksymalnego czasu jazdy, sprawdzaniu naruszeń, opisywaniu tych naruszeń, bo to jest ten element, żeby nie naginać rozporządzenia 561, tak? To jest ten ważny warunek do wypłacania za godziny jazdy, czy też nawet za kilometry. Ale to już Łukasz wcześniej wyjaśnił.
Tutaj, proszę Państwa, myślę, że najważniejszym tym elementem będzie to, że za te godziny, które generują naruszenia, ta premia nie będzie ekstra wypłacana. Czyli absolutnie ten system wynagradzania nie będzie zachęcał kierowcy do tego, żeby naginać przepisy, a wręcz będzie ten kierowca się starał tak wyjeździć maksymalnej ilości godzin jazdy, żeby również być w zgodzie z rozporządzeniem 561 czy ustawą o czasie pracy kierowcy.
Jasne. Dobra, do pytań, Szanowni Państwo, jeszcze wrócimy. Ja sobie teraz pozwolę wyświetlić pytanie pana Zbigniewa. Czy te dniówki można generować w 4Transie? Bo to akurat jest pytanie, które płynnie pozwoli nam przejść do kolejnych slajdów.